Dzień dobry. Ja bym mogła tak się dotykać po głowie cały czas. Dzień dobry wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony MaVie i to jest odcinek na temat mojej metamorfozy, bo jak pewnie zauważyliście, troszeczkę się zmieniłam od poprzedniego <laughs> odcinka. Taki niecały może miesiąc temu zgoliłam swoją głowę. Zrobiłam to. Oczywiście, jeżeli jesteście ze mną blisko i macie mnie na moich social mediach, to na pewno zauważyliście już tą metamorfozę, ale nie wiecie w sumie, dlaczego to zrobiłam, bo dużo się o tym nie wypowiadałam. Zapraszam już Was do oglądania i żebyście się dowiedzieli, dlaczego to zrobiłam i czy warto. Pierwszym, najważniejszym powodem jest spełnienie mojego marzenia. To było takie moje bardzo małe marzenie i zrobiłam to dzięki w sumie TikTokowi. <laughs> Również Was zapraszam na TikToka, który mam w opisie na dole i również gdzieś tutaj pewnie na dole w filmiku. To mnie tak trochę zmobilizowało do działania. Ja chciałam to też troszeczkę wcześniej zrobić, myślałam nad tym, ale miałam takiego cykora, wiecie. A teraz, jak jest kwarantanna, to stwierdziłam, że zrobię to. Nic nie mam do stracenia i zrobię to. I zrobiłam. <laughs> Więc e, dziękuję TikTok e, za pomoc w spełnieniu mojego marzenia. Po drugie, bardzo, ale to bardzo podobają mi się dziewczyny w takich krótkich włosach. Naprawdę, jak zauważę jakąś kobietę e, idącą gdzieś e, po mieście, która nie ma włosów, sobie myślę, Jezu, jaka ona musi być odważna, jaka ona musi być szalona i od razu mi się kojarzy z to taką kobietą bardzo, która chce spełniać marzenia, chce żyć życiem. Bardzo miło mi się kojarzą właśnie takie y, kobiety z, z ogoloną głową. Też na Pinterestie obejrzałam sobie takie mm, dziewczyny właśnie, które nie mają takich włosów albo mają chociażby takie krótkie. No bardzo mnie to zainspirowało do działania i również Wam polecam, żebyście sobie obejrzeli, bo taka ogolona głowa nie musi się tylko z chorobą kojarzyć. To nie, to nie jest powiedziane. Jakby możemy połączyć siły i spełnić swoje marzenia, zrobić coś nowego i żeby to innym kojarzyło się z czymś dobrym. Po trzecie, jedna w sumie z takich najważniejszych powodów to jest to, że ludzie, żyje się tylko raz. No chyba, że wierzycie w reinkarnację, no to wtedy nie <laughs> żyje się tylko raz. Ale wy pamiętacie swoje życie tylko jedno. Więc zróbcie to, co kochacie, nie przejmujcie się w ogóle opinią ludzi. Ja też w sumie sama nie chciałam do końca to zrobić, ponieważ bałam się troszeczkę tego, jak inni zareagują, jak moja rodzina zareaguje. Ale to zupełnie wyszło zupełnie, zupełnie inaczej. Ja podam Wam oczywiście reakcję moich rodziców. Po prostu jak zobaczycie rodziców reakcję, ja sikałam wtedy. Zresztą moje emocje to były tam naprawdę na tym filmiku zauważycie.
Zobacz, jak wyglądamy. Okej. Reakcja, wasza pierwsza reakcja. Jezus Maria.
Ja pierdziule. <laughs>
Nie mogę! Nie mogę.
Głowa cię boli?
Nie.
Silne dookoła.
Zrobiłam to!
Jezus Maria. Jeszcze kuźwa, żeby to chociaż równo było.
Widzicie? Nie zabili mnie.
Więc jak już zauważyliście ich reakcję, to naprawdę moja mama była taka przerażona, tata niby też, ale teraz mam takie podejście, że no póki jestem młoda, to mam korzystać z życia i to jest właśnie ważne, bo jakbym teraz tego nie zrobiła, to na pewno na starość bym też tego nie zrobiła. Ja Wam bardzo serdecznie polecam, ponieważ kiedy ja goliłam tę głowę, miałam z tego taką satysfakcję, to było tak wspaniałe uczucie, tak się cudownie czułam. Było cudowne uczucie, więc naprawdę Wam bardzo polecam. Czwarty punkt. Nienawidzę długich włosów. Jakby długie włosy są prześliczne. Ja bardzo lubię u kobiet, kiedy mają takie długie, ładne, zdrowe włosy. Mając takie krótkie włosy, ja się czuję po prostu jak w niebie. Ja czuję się jakby... To jest tak wygodne, takie super uczucie. Ja wiem, że to będzie mi trochę odrastać, mm, tak nie do końca fajnie, może trochę nierówno, yy, może trochę, wiecie, będę tak tutaj miała chaos na głowie, ale mi to totalnie nie przeszkadza. Ja się cieszę, że to zrobiłam. Takich włosów chyba nigdy w życiu nie będę miała, ponieważ to jest tak strasznie niewygodne. Tym bardziej, że ja mam grube włosy i mając długie włosy, nawet kitka mi przeszkadza, ponieważ jest to tak tego... Uch, a w lato? Jezus Maria, w lato to tym bardziej. Już nawet nie chcę o tym <laughs> rozmawiać. Piąty punkt to jest, że uwielbiam próbować nowych rzeczy. Uwielbiam eksperymentować, uwielbiam adrenalinę, uwielbiam robić coś ze sobą, więc naprawdę nie żałuję totalnie. Włosy. Włosy to jest dla mnie w ogóle coś... Ja mogę z włosami robić wszystko. Ja nie chodzę do fryzjera, sama się obcinam. Naprawdę próbowanie nowych rzeczy to jest dla mnie tak cudowna rzecz. Na przykład chciałabym bardzo skoczyć ze spadochronu albo skoczyć na bungee. I to jest też wspaniałe, że w przyszłości, mając już swoje dzieci, yy, będąc już nawet chociażby babcią, będę mogła opowiadać swoim wnukom, swoim dzieciom, że miałam bardzo ciekawe życie, że bardzo yy, wiele rzeczy się nauczyłam, że wiele rzeczy zrobiłam i że nie siedziałam tylko na łóżku i oglądałam seriale, ale też goliłam głowę, nie wiem, skoczyłam ze spadochronu, bo na pewno to kiedyś zrobię, uwierzcie mi. <laughs> Moim zdaniem nie próbowanie nowych rzeczy w życiu, nie robienie czegoś szalonego w życiu, to jest takie nudne życie trochę. A więc tak już kończąc. Niestety aparat mi się wyłączył, więc będę musiała kontynuować może troszeczkę z innej pozycji, nie wiem, czy coś to się zmieniło. Jeżeli kogoś Wam przypominam, to możecie napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że Was troszeczkę zmobilizowałam do tego, żebyście spełnili swoje marzenia i żebyście po prostu nie słuchali innych, trzymali się swojego serca, swojej drogi i robili to, co chcecie. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Buziaki, popatki, mua!